Dobra. Uwaga. Stop. Jest to jak najbardziej mieszanka <laughs> wybuchowa. Bez dwóch zdań. Cześć wszystkim! W tym odcinku pokażę Wam, jak wykonać generator wodoru. Jeśli nie potraficie, nie zabierajcie się za takie coś, bo można sobie zrobić krzywdę. A więc czego będziemy potrzebować do wykonania naszego generatora? Będziemy potrzebowali obudowy do filtra wodnego. Można kupić taką obudowę w markecie budowlanym. Ja zapłaciłem za nią pięćdziesiąt dwa złote. Następnie pręta gwintowanego, to jest pręt M osiem ze stali kwasoodpornej klasy A cztery, korek mosiężny lub też stalowy, jedna druga, żeby tutaj sobie to zakręcić, zaślepić, i króciec na wąż z gwintem zewnętrznym, jedna druga, przejście, redukcja na wąż dwanaście milimetrów. Filtra wodnego. Ja już mam gotowy egzemplarz. Ten akurat filtr, który nam będzie zabezpieczał przed cofnięciem się płomienia do wnętrza generatora, posiadam z koncentratora tlenu. Można go kupić na Allegro, założę się. Szczotki, druciaki. Ważne jest to, żeby były one nierdzewne. Będziemy potrzebowali również izolatora, może to być kawałek pleksji, kawałek po prostu jakiegoś plastiku. Dobra, elementy mam już przygotowane. Czas, żebym przedstawił Wam swój plan, swoją koncepcję na wykonanie tegoż oto generatora. Ostatnio kupiłem sobie taką fajną tablicę suchościeralną, więc spróbuję Wam tu coś narysować, chociaż nie jestem żadnym artystą, ale plan Wam mogę przedstawić. Narysowałem łopatologicznie, ale w gruncie rzeczy chodzi o to, że tutaj w naszym generatorze powstaje elektroliza. Tutaj mamy elektrolit. Najlepszym chyba rozwiązaniem do zrobienia elektrolitu jest zmieszanie wody destylowanej z wodorotlenkiem potasu i na skutek elektrolizy woda, czyli H dwa O, po prostu rozdziela się na wodór i tlen. Do anody e, przyczepiają się cząsteczki tlenu, do katody cząsteczki wodoru i tutaj są zbierane gazy z elektrolizy. Wychodzą pod naporem oczywiście powstałego ciśnienia przez filtr wodny. Tutaj mamy już zwykłą wodę destylowaną. No i te cząsteczki, ten gaz wydobywa się tutaj na wyjście. No i później będziemy mogli sobie zasilać <clears throat> silnik spalinowy. Także plan wydaje się dość prosty. Czas zabierać się do pracy. Na początek muszę wywiercić otwory na ten tutaj pręt gwintowany.
Przeszło. Otwory mam już wywiercone, więc teraz należy uciąć ten pręt gwintowany na odpowiednią długość. Utnę sobie brzeszczotem. Dobra. Przymierzmy. Zobaczmy, jak to tutaj siedzi. O, udało się. <laughs> Udało się elegancko. Tak jak, tak jak chciałem. Weszła nakrętka. Tutaj jeszcze oczywiście drugą szpilkę tak samo. Dobra, teraz wykręcamy tyle, ile potrzebujemy od góry, żeby wystawały te elektrody, żeby można było się przyłączyć napięciem. Trochę wygiąłem pręty w tą stronę. No i zobaczcie, mamy już nasze elektrody. Teraz jedyne, co nam pozostało, to nałożyć te oto waciki, czyściki ze stali nierdzewnej. Dobra, mamy drucik, tak mniej więcej przez środek. No i zobaczcie, jest elegancko.
Teraz jeszcze najbardziej istotna część, a więc izolator. Bo co się stanie, jeśli tutaj pojawi się zwarcie? No to chyba nie muszę Wam mówić, bo tutaj jest wodór i tlen, plus iskra równa się boom! Więc po to teraz z takiej oto pleksji wytnę prostokąt. Powinno być. Uwaga, czy pasuje? <laughs> Jak ulał, słuchajcie. O to właśnie mi chodziło. Tak ma być. Zobaczmy, czy tutaj się mieści wszystko. No słuchajcie, no o to mi chodziło. Jest przegroda, nic się tutaj nie będzie stykać. Tak ma być. Nie będę tego nawet przyklejał niczym, bo to nie ma najmniejszego sensu. Tutaj już sobie mogę wkręcić korek. Tylko wiadomo, na taśmie teflonowej, żeby to było szczelne. Wkręcamy. Dobra. Teraz mam tutaj kawałek wężyka. Podgrzewamy, podgrzewamy. Musi się udać, nie ma innej opcji. Cyk. O. No i co? To łączymy z naszym filtrem. Dobrze, przygotowałem sobie, a raczej nie przygotowałem, tylko kupiłem na stacji paliw wodę demineralizowaną, inaczej wodę destylowaną, pięć litrów, więc zalewamy komorę. Wiadomo, nie, nie na samą górę. Dobra, myślę, że dość. Teraz trzeba będzie eksperymentować z ilością wodorotlenku. Nie można przesadzić. Na początek, na początek jedna łyżeczka do środka. Wyobracamy tym mieszadłem tutaj. Tutaj uszczelka. Tutaj musi być uszczelka, wiadomo. No i wkładamy nasze elektrody.
O. I nakręcamy ten docisk tutaj. A, <laughs> haha, dobra. Pięknie. Następnie do tego pojemnika naleję już zwykłej wody, nie destylowanej, tylko takiej kranówy. Tutaj będziemy obserwowali bąbelki, które będą świadczyły o tym, że nasza mieszanka piorunująca właśnie powstaje. Tutaj muszę ściągnąć stary, stary wężyk, nałożyć nowy. Sprawdzamy, czy będzie to bąbelkować. Dobra, ustawmy dwanaście woltów na początek. Chciałbym to zrobić w ten sposób, że żeby ustawić prąd na dziesięć amperów, czyli należy zwiększyć ilość... O, bąbelkuje. Należy zwiększyć, zwiększyć ilość wodorotlenku. Jeszcze jedna łyżeczka. No i jest postęp. Mamy dwanaście woltów i już mamy dwa ampery. Dwie łyżeczki dosypiemy. Raz, dwa. Dobrze. Dobra, dwanaście woltów. Tak. Jest bardzo dobrze. Mamy dwanaście woltów, pięć amperów. Dobra, to jeszcze cztery łyżeczki. Raz, dwa, trzy, cztery. Mam nadzieję, że teraz już nie trzeba będzie tutaj nic modyfikować. O ty. Do góry. No. Ops. Powinno być sześć woltów. <laughs> Zobaczcie, jaka proporcja idealna. Powiedziałem, że powinno być sześć woltów i jest sześć woltów. Akumulator. Dobra. Muszę się przygotować. Dobra, start. I lecimy.
Dobra, mamy stop. Zobaczcie. pięćset pięćdziesiąt mililitrów gazu. Generator chłodny. No może taki letni. Troszeczkę się ta woda nagrzała, ale dosłownie troszeczkę. Także zapamiętajmy ten wynik. A teraz będzie dopiero hardkorowy test, ponieważ mam tutaj spawarkę inwerterową. Zobaczymy. Raz się żyje. Najwyżej coś wybuchnie. O kurde, jaka wydajność! <laughs> Nie wiem, czy wy widzieliście, jak to bąbluje. Czekajcie. Otóż podepnę aż przez miernik energii. Poprzez watomierz, żeby sprawdzić zużycie mocy. Wyzerujemy. Ok. Muszę się przygotować. Dobra. Dobra, czy jesteśmy gotowi? Myślę, że start. Pobór mocy to jest czterysta osiemdziesiąt watów. Także tutaj idzie już duża moc. Możemy też zwiększyć, ale nie będę zwiększał. To jest niebezpieczne.
Stop. No i słuchajcie, wydajność. Mamy tutaj pięćset pięćdziesiąt mililitrów, czyli identycznie tak samo jak poprzednim razem, tylko że tym razem wydajność wzrosła dwukrotnie prawie, że dwie minuty niecałe czasu potrzebował generator. No, zrobił się ciepły. Ile pobrało nam mocy? Dobra, może się w sumie uwolnić już ten wodór. Jest go na tyle niedużo w stosunku do tego całego powietrza w pomieszczeniu, że sam siebie nie wybuchnie. Dobra. zero przecinek zero piętnaście kilowatogodziny zużyliśmy prądu, żeby wytworzyć pięćset pięćdziesiąt mililitrów mieszanki gazu, mieszanki piorunu-, piorunującej. No i teraz jeszcze chciałbym sprawdzić, czy w ogóle to, co się tu produkuje, czy to jest wodór i tlen, czy, czy nie wiem, czy coś innego, żeby Wam tutaj udowodnić. I teraz taka sugestia, nauszniki, bo już mam nauczkę po ostatnim razie, że można ogłuchnąć od tego huku. Okulary ochronne i możemy sprawdzić właściwości tego gazu, czy jest on w ogóle wybuchowy. <laughs> Sami widzicie. Jest to jak najbardziej mieszanka <laughs> wybuchowa. Bez dwóch zdań. Jeden taki bąbelek potrafi w taki sposób. Zobaczcie, to jest taki mały bąbelek, a tak wybucha. Dobrze, a więc teraz nadszedł czas na podsumowanie odcinka. Mogę powiedzieć, że projekt się jak najbardziej udał. Ten czyścik faktycznie okazał się być ze stali nierdzewnej, ponieważ jakby to nie była nierdzewka, to w tej chwili zamiast przeźroczystej, zamiast przeźroczystego roztworu mielibyśmy tutaj Coś przypominające rdzę. Eleganckie rozwiązanie, możecie sobie wymienić po prostu dwa złote za sztukę, czy tam trzy złote za sztukę takiej, takiego czyścika i możecie sobie to wymienić i to jest nieśmiertelny taki generator. Możecie sobie wlewać tam wody destylowanej, dosypywać wodorotlenku. Ale dobra, teraz do sedna. Jakie mam plany dotyczące tego generatora? Możecie się domyślić i jest to na sto procent już zatwierdzone i pewne, że spróbuję znowu zmniejszyć spalanie w silniku, czyli wepchniemy tą mieszankę piorunującą do silnika.
O kuźwa!
To by było tyle w tym odcinku. Dzięki, że wytrwaliście do końca. Trzymajcie się, do następnego. Ja się muszę teraz przebrać. Na razie, cześć!